To.
No co? Jeszcze to jest. O nie! Dobra, widzowie, no, to się stało. Nie wiem, ale serio.
Czyżby znowu? Czyżby znowu? Klikam. Klikam i 3, 2, 2, widzowie.
I teraz...
Widzowie, widzowie.
No.
Jestem tutaj.
Także i teraz będę robił, że wpadłem do nicości i będę tam w tym klocku z obsydianu.
Nie bij mnie!
Oh no.
Zaraz zginę! Tak. Teraz będę kopać bedrocka. 2 lata później. 3 lata później. Rok później. Później. 6 lat później. <laughs> Oj, to jest! O nie, nie. Jak mam stąd uciec? Czekaj. Weź stój. <gasps> Ty masz sobie Steve'a! Odkryłem tajemnicę Herobrine'a! On jest Steve'em! O! Trzeba go zabić, żeby wyjął tą głowę!
<laughs> Nie da się ciebie bić! I zgubiłem się. Ej, widzowie. Nie. Ja uciekam od ciebie. Dzięki, że byłeś ze mną. Dzięki, że byłeś przez tę całą serię, no. Idź za mną. Nara. <laughs> No to jest. Napisz na tablicy, czy jest tu jakiś powrót do normalnego świata. Tak? Tak, a jaki? Ej, dlaczego tu pada śnieg?
Ej, wiecie co?
Co?
Ja będę nagrywał do siebie odcinek z moim jeden i będzie, że ja znalazłem tabliczki, takie, że ja tam idę, tak niby sobie i znalazłem tabliczki takie, bo tam napisałem i mam iść za tabliczkami i tam wejdę do tej nicości. Później się pojawię w tym.
Ok. Ok. Gdzie pada śnieg?
No bo ja chcę ten nowy zrobić.
Tam!
Także ja się rozłączę, żeby mi was nie było słychać. Zaraz zadzwonię.
No ok. Nie musisz dzwonić, możesz dołączyć.
No wiem. <clears throat>
Co? Co wybuchło? Tam. Widzowie, co tam wybuchło? Chyba widzowie, nie pytajcie, dlaczego mam kreatywa. Po prostu takie sprawy, nie? I teraz idziemy tu. Bo niby Herobrine mi powiedział, że w tą stronę jest jakiś portal i laser, który go napędza i właśnie widzę.
Nie, schody są do niego. Więc wchodzimy. Ja się trochę boję, bo to jest taki portal. Dobra, 3, 2, 1. Dobra, widzowie, przeteleportowało mnie w takie dziwne miejsce ogólnie. Więc trochę dziwne, że akurat mnie przeteleportowało do tego, do jakiejś wieży i to chyba do endu nawet, bo widzę smokresu. Co za chłop, daje mi temu od razu. A jakiś miecz chociaż? O, i łuk. Koksy. I łuk może chociaż? No łuk daj, debilu, albo cię zrzucam. Dobra, zrzucam cię. Rzucam cię, bo nie... Szukam, no to szukaj 20 lat. No. <gasps> O, dzięki za łuk. Tylko szkoda, że nie masz strzał, nie? Ej, tepniesz? Dobra, czekaj, sam się do ciebie tepnę. Dobra. Daj mi strzały. Co to są za strzały? Strzały zatrucia, dobra, aż tyle to nie. No co się dzieje? Ja pierdzielę. Klikam odrodzenie za 3, 2.
Oje, bo budowałem.
Dobra widzowie, jestem w jakimś czymś. Oczywiście survivala zapomniałem sobie włączyć, ale dobra. Właśnie teraz jestem w jakiejś głowie Herobrine'a i nie wiem. Spróbuję się wydostać stąd. I zobaczymy, gdzie jestem. Ty, tu jest Herobrine. Co jest?
Jeszcze tą tabliczkę. I idę za tą ścieżką. Nie wiem, co to za ścieżka, dokąd to prowadzi, widzowie. Ale chyba... Nie wiem, gdzie nawet. Nie pamiętam. Nie pamiętam, gdzie ona prowadzi. Ona prowadzi do tego domku. Aha. Okej, widzowie, czyli już jest spokój. I już koniec. Koniec. Już. Już jakby jesteśmy w normalnym świecie. Okej. Okej, spoko. Rozumiem. To jesteśmy w normalnym świecie już. Co to są za tabliczki?
No dobra, sorry, nie przeszkadzam wszystko.
Co to są za tabliczki? O nie, znowu, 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 znowu. Teraz widzowie, no dobra, widzowie, ja pierdzielę, czy ja mogę sobie włożyć w końcu tego survivala?
Takie, żeby taki Herobrine.
Dobra, widzowie, jestem gdzieś w bedrocku uwięziony. Nie wiem dlaczego. I jak coś... No! Nie, dobra, nie. Widzowie, no i jestem w bedrocku uwięziony i nie wiem dlaczego. I no, widzimy się jutro, bo teraz no już jestem uwięziony w bedrocku. Więc no, papa. Naura.